Proces rekrutacyjny do Polish Scholarship Scheme składa się z czterech etapów. Etap pierwszy to formularz rekrutacyjny. W tym etapie należy wypełnić formularz rekrutacyjny składający się z takich pól jak Twoje dane osobowe, oceny i osiągnięcia oraz z pytań otwartych. Aby móc wysłać zgłoszenie, należy spełniać wszystkie wymagania formalne określone w regulaminie konkursu. Jeśli nie wiesz, jak odpowiedzieć na pytania otwarte, wejdź na naszą stronę lub media społecznościowe. Mamy tam mnóstwo wskazówek. Pamiętaj, aby nie zostawiać pisania na ostatnią chwilę. Do kolejnego etapu, czyli rozmów kwalifikacyjnych, komisja konkursowa zaprasza od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu osób. Rozmowy będą przeprowadzone przez absolwentów i absolwentki programu, a w oczekiwaniu na rozmowę zaprosimy Was również do uczestnictwa w integracyjnych grach i zabawach. Pytania komisji będą dotyczyć szczegółów swojej aplikacji oraz Twoich zainteresowań i marzeń. Przejdziemy też na chwilę na angielski, aby sprawdzić, czy umiesz się spójnie wypowiedzieć. Szukamy osób, które potrafią wykazać się pasjami i umiejętnością krytycznego myślenia. Oceniamy również, czy dobrze odnajdziecie się w naszych szkołach partnerskich i czy wiecie, z czym wiąże się wyjazd. Etap trzeci, czyli rozmowy finałowe, to moment, kiedy poznacie przedstawicieli naszych szkół partnerskich, a rozmowa będzie w całości po angielsku. Nie martwcie się jednak o błędy gramatyczne, liczy się, czy umiecie przekazać swoje pomysły w tym języku. W tym samym czasie wasi rodzice bądź opiekunowie prawni spotkają się z przedstawicielami towarzystwa, by porozmawiać o sprawach prawno-finansowych i nurtujących ich pytaniach. Komisja będzie chciała sprawdzić, czy odnajdziecie się w konkretnych szkołach. Ponownie będzie to wasza szansa na pokazanie, że nie jest wam obca kreatywność i myślenie krytyczne, że macie na siebie pomysł i że jesteście gotowi na wyjazd. Następnie przechodzimy do etapu czwartego, czyli potwierdzenia nominacji. Po rozmowach, gdy wy rozjeżdżacie się do domów, komisja podejmuje decyzję i wysyła swoje rekomendacje stypendialne do szkół partnerskich. Szkoły następnie odsyłają swoje decyzje do towarzystwa. Proces ten zajmuje od kilku do kilkunastu dni. Po otrzymaniu potwierdzenia od szkoły komisja stypendialna kontaktuje się telefonicznie z kandydatami i kandydatkami w celu przekazania dobrych informacji. Gdy wszystkie nominacje zostaną zaakceptowane przez obie strony, wyniki pojawią się również na naszej stronie internetowej. Po więcej informacji zapraszamy na naszą stronę i media społecznościowe. Powodzenia!